Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego jeszcze nigdy nie nagrywałam, a zawsze chciałam. Ale jakoś nigdy nie było mi z nim po drodze. Jest to Five Star Predictions, czyli przewidywania moich ulubieńców. Pokażę Wam tu książki, które myślę, że spodobają mi się na całe pięć gwiazdek na Goodreads. Co u mnie nie zdarza się często, bo dosłownie jest kilka książek, którym dałam pięć gwiazdek. Ja um, dość surowo oceniam książki, um, szczególnie pod względem gwiazdek, więc um, nie wiem, czy ciężko było mi je wybrać, czy nie, ale kierowałam się tylko i wyłącznie intuicją. Po prostu patrzyłam na moje książki, które mam tutaj, a mam ich dość sporo, więc było to ciężkie zadanie. I ta, do której mnie ciągnęło, tą brałam, żeby Wam tu pokazać. E, oczywiście to się może, wiecie, zmieniać z dnia na dzień. Jutro mogę spojrzeć na te półki i wybrać całkowicie inne książki, ale w tym momencie czuję, że właśnie te mogą skraść moje serce. E, niekiedy z kompletnie niewyjaśnionych powodów, po prostu mam takie przeczucie. Możemy zacząć od książki, którą akurat nie wiem, gdzie mam, bo e, mam tutaj tylko obwolutę z niej i wiem, że ta obwoluta jest z egzemplarza, który zgubiłam w Paryżu. <laughs> A drugi egzemplarz, który mam w Polsce był, został i który dalej mam, gdzieś jest w tym mieszkaniu, tylko jakby nie mogę go zlokalizować, więc mamy obwolutę ze starego egzemplarza i jest to Wiesław Myśliwski, w środku e, jesteśmy baśnią. Ja kiedyś zaczęłam tę książkę, mam tu chyba trzy książki, które kiedyś zaczęłam, tak mi się wydaje, albo dwie, e, ale wtedy ją odłożyłam na rzecz chyba innych książek, jakiejś współpracy i tak dalej i nigdy do niej nie wróciłam. Mm, I chciałabym znowu do niej e, od nowa jakby e, przysiąść, bo czuję, że to będzie coś, co będzie takim moim jakby dopełnieniem miłości do Myśliwskiego. E, tutaj mogłabym pokazać wszystkie jego książki, bo czuję, że każda jego książka w jakimś tam stopniu będzie moim ulubieńcem. Ale pomyślałam, że właśnie pokażę tę książkę, e, bo książka o Wiesławie Myśliwskim to jest jakby inny level niż jego po prostu książki. Ja pałam do tego człowieka jakąś tak dużą sympatią, chociaż nigdy go nie spotkałam niestety, nie miałam przyjemności, ale po prostu w to, w jaki sposób pisze, sprawia, że ja mam do niego ogromne uczucia i chce mi się zawsze płakać, gdy o nim mówię i teraz mi się szklą oczy, więc nie chcę mówić więcej. Dalej, dalej, co ja tu mam? Mam tutaj e, powieść graficzną Maus. E, coś, o czym słyszałam naprawdę wiele, wiele, wiele dobrego. E, I są to tematy, które e, bardzo, bardzo mocno mnie interesują, bo e, są o drugiej wojnie światowej. Bo tutaj mamy biograficzną opowieść ojca autora, który był ocalałym z Holokaustu, więc Myślę, że taka forma e, tak ciężkiej historii jest bardzo ciekawym e, rozwiązaniem, bo jak wiemy, najczęściej komiksy właśnie się kojarzą z taką e, lekką formą i lekkimi historiami, co nie zawsze się sprawdza, bo czytałam wiele komiksów, które były bardzo ciężkie, ale no nigdy nie czytałam takiego właśnie o drugiej wojnie światowej um, i strasznie mnie ciekawi, jak to tutaj wszystko zostało zobrazowane i e, przedstawione, a że słyszałam naprawdę same dobre opinie, to czuję, że, że, że będę ogromną fanką tej powieści graficznej. Następnie mam książkę Smutek i rozkosz. Mam wrażenie, że było w pewnym momencie o niej głośno na Booktubie, Bookstagramie, a później jakoś tak nagle o niej ucichło i nie widzę, żeby ktokolwiek ją czytał. Um, mamy napisane, że to jest powieść dla wszystkich, którzy czują, że coś jest z nimi nie tak. I to mnie jakoś nie przekonuje do końca, ale jak przeczytałam polecajkę Karoliny Sulej, która napisała, że um, tak brzmiałby, brzmiałby Szklany klosz, gdyby Sylwia Plath napisała go jako czterdziestolatka, to mnie kupiło totalnie, bo Szklany klosz naprawdę bardzo mi się podobał. Um, była to jedna z lepszych książek na pewno. Jakby no to mnie totalnie kupiło, jeżeli coś jest do tego porównane. I mamy tutaj historię Marty, która um, przez większość życia słyszała, że jest coś z nią nie tak, jakby czuła, że jest z nią coś nie tak, cały czas chciało jej się płakać i po kilku latach w końcu otrzymała diagnozę, ale czuje, że już, już jest za późno na takie, wiecie, lepsze życie. Um, ale może się mylić. I tu mamy napisane, że powieść rozgrywa się w Londynie i Oksfordzie, jest smutna i trochę zabawna. Brzmi to naprawdę bardzo, bardzo intrygująco, więc czuję, że to może być albo mega dobre, albo mega słabe. <laughs> Dalej książka, którą tak naprawdę nie wiem, czemu tu dałam. Nie potrafię Wam tego opisać, bo nie pamiętam żadnych opinii na jej temat, wiem tylko, że były pozytywne, żadnych recenzji też nie oglądałam, ale coś mnie do niej strasznie ciągnie i jest to trzynasta opowieść. Ja czytałam tej autorki już jedną książkę, czytałam jej Była sobie rzeka i wtedy, gdy czytałam tę książkę, za bardzo nie skradła mojego serca, była okej, ale po czasie naprawdę ją doceniam i czuję, że teraz, gdybym ją przeczytała, gdy jestem już jakby trochę dojrzalszym czytelnikiem, to o wiele bardziej by mi się spodobała, więc czuję, że ta może mnie też w sobie e, rozkochać. Ciężko powiedzieć, o czym to jest, bo z opisu wynika, że to jest strasznie pogmatwane. Mamy tu jakieś dwie dziewczynki, też historię ich e, szalonej matki, jakąś córkę antykwariusza, która znalazła jakiś list od starej pisarki, która ma zdradzić jej tajemnicę swojego życia. I też mamy książkę, która stała się majątkiem, bo obrosła jakąś legendą. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale ma być to taka gotycka powieść, trochę, trochę przypominająca Wichrowe Wzgórza i Dziwne losy Jane Eyre. Żadnej z tych książek nie czytałam, więc nie wiem jakby jaki to jest do końca klimat, ale mam nadzieję, że mój i mam nadzieję, że to mi się spodoba tak bardzo, jak, jak myślę. I pokażę Wam jeszcze pod obwolutą, bo jest oczywiście przepiękna.
Dalej mam reportaż. Czy ja tu mam jeden reportaż, czy dwa? E, chyba jeden, tak. E, Światu nie mamy czego zazdrościć. Zwyczajny los mieszkańców Korei Północnej. Wzięłam akurat ten reportaż ze wszystkich, które mam, dlatego że po prostu Korea Północna straszliwie mnie interesuje. Um, I czuję, że ten reportaż może mi jakby jeszcze bardziej rozjaśnić wszystko z tym związane <coughs> i odpowiedzieć na jakieś takie, wiecie, moje pytania. Mm, bo naprawdę wiele osób mi go polecało, więc już nie mogę się doczekać, aż go przeczytam, bo już zabieram się za niego strasznie długo i jakoś mi to nie idzie. Z literatury faktu mam jeszcze tą cegłę, którą kiedyś zaczęłam, ale jak widzicie, przeczytałam tylko tyle, mam tu nawet jakieś znaczniki. I e, są to dzienniki Sylwii Plath od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do sześćdziesiątego drugiego. E, ja naprawdę jestem bardzo, bardzo ciekawa jej życia i tego, co ta kobieta przeszła. Um, I móc jakby wsiąknąć w jej umysł do tego stopnia e, właśnie poprzez czytanie tych dzienników jest niesamowite i czuję, że no nie będę w stanie ocenić dobrze tych dzienników, tak? E, myślę, że nie ma co oceniać jakby czyjegoś życia, kim ja jestem, żeby to robić, ale po prostu czuję, że mocno mnie to uderzy i zrobią na mnie ogromne wrażenie. Ta, taką mam mm, nadzieję i, i tyle. Następnie mam tutaj książkę Dziki Rok, zapiski młodego przyrodnika. E, powiem Wam szczerze, że ta książka tu jest dość randomowo, ale czuję do niej jakieś takie ciepło. A jeszcze nawet jej nie przeczytałam. Strasznie ciągnie mnie do opisów przyrody. Jakoś tak, nie wiem, natura mnie bardzo jakoś intryguje. I czuję, że ta książka właśnie będzie czymś takim bardzo niewinnym, bardzo subtelnym i pięknym. I tutaj poznajemy Darę, czyli um, chłopca, który jest w spektrum autyzmu um, i postanawia on e, dokumentować rok swojego życia. Opisuje zmiany, które zachodzą e, w domu, na dworze czy w jego własnej głowie. Um, opowiada tutaj o różnych rzeczach, od gnębienia w szkole, um, po różne jakieś takie mniejsze aspekty jego życia, więc nie wiem, jakoś tak czuję, że ta książka będzie czymś fantastycznym. I ją też mam już ochotę przeczytać. Mam ochotę, ja mam taki problem, że jak ja zaczynam mówić o jakiejś książce, to od razu mam ochotę ją przeczytać. Więc teraz mam ochotę przeczytać wszystkie, które tu mam. Następnie mam książkę Kto odejdzie, już nie wróci. Jak opuściłem świat Hasydów. O rany, mi się już, mi się już buzia cieszy, jak ja myślę o tym temacie. Ja nie wiem czemu, ale mnie temat Hasydów tak interesuje. Po prostu ja nie wiem, o co chodzi. I do tej książki mnie tak ciągnie i czuję, że ona może mi się bardzo spodobać. Po prostu, po prostu tak czuję. Nie ma tutaj większego uzasadnienia. Nie słyszałam o niej e, żadnych praktycznie opinii, więc nie wiem. Ale dostała nagrodę.
Więc może, może na nią zasłużyła, oby, mam nadzieję. E, ale tak, już nie mogę się jej doczekać. Tutaj właśnie e, autor opowiedział nam e, swoją historię o tym, jak odszedł e, od e, świata Hasydów. Mm, Co tam się wydarzyło, nie wiem, ale na pewno się dowiem, przeczytam i dam Wam znać. Następnie mam tutaj Siedem śmierci Evelyn Hardcastle. To jest kryminał, który myślę może podbić moje serce. E, O nim było strasznie głośno na początku, gdy ja chyba zaczynałam Bookstagrama jakoś dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia, coś takiego. Tak mi się wydaje. Kiedy ta książka była wydana? Czekajcie. Tak, dwa tysiące dziewiętnaście. Um, I wtedy mnie ten e, szał na nią nie pochłonął, ale czułam, że w pewnym momencie na pewno ją przeczytam, szczególnie, że ja lubię kryminały, lubię thrillery, lubię tego typu klimaty, e, więc um, jeżeli jakiś kryminał był aż tak popularny i tak lubiany, to no ciężko by było go nie przeczytać. E, dlatego chcę to zrobić, bo czuję, że ta historia może być bardzo taka, wiecie, złożona, inteligentna. Mamy tu bohatera, który musi odkryć, kto jest zabójcą Evelyn Hardcastle, tylko że codziennie budzi się w ciele innego człowieka. Mm, więc no, zapowiada się to mega dobrze. Zobaczymy. Słyszałam, że jest dość skomplikowana ta książka i ciężko się w niej połapać, ale myślę, że, że jakoś dam radę. Następnie mam książkę Wspaniali jesteśmy tylko przez chwilę. Jest to debiutancka powieść tego autora. I myślę, że mi się to spodoba, dlatego że opowiada to chyba historię syna i matki. Na pewno jest to list syna do matki, która nie umie czytać i on tam opowiada, tam jakby snuje opowieść o ich rodzinie i o różnych wydarzeniach, które rozgrywały się w czasie wojny w Wietnamie. I mamy tu napisane, że jest to zarazem świadectwo zaciekłej, lecz niezaprzeczalnej miłości samotnej matki do syna i brutalnie szczera analiza kwestii rasy, klasy i mitu męskości. Brzmi to naprawdę fantastycznie. Jak to zostało tutaj ograne, zobaczymy, ale jeżeli tak dobrze, jak opis na to wskazuje, to myślę, że może to być jeden z moich ulubieńców. Następnie mam Grę o Tron. Ja zaczęłam oglądać Grę o Tron. Jak byłyśmy na Islandii z Zuzką, wtedy chyba pierwszy odcinek obejrzałam i przepadłam. Całkowicie się zakochałam w tej historii. E, niestety Gry o Tron nie dokończyłam, nawet chyba pierwszego sezonu nie skończyłam. Ja, ja nie jestem serialowa, jak wiecie, więc u mnie ciężko jest. Chciałam obejrzeć serial, żeby później przeczytać książki, żeby mi z książkami było łatwiej, ale chyba tak, tak się nie stanie, więc będę musiała przeczytać po prostu książkę. Zobaczymy. Jeśli wiecie, które wydanie jest najlepsze, to dajcie mi znać, bo ja mam tylko to. Ja nie wiem, czy jakby są inne tłumaczenia też, czy jest jedno i różne wydania po prostu. Nie wiem, ja tu mam tłumaczenie Pawła Kruka. Jeżeli się w tym orientujecie, to dajcie mi proszę znać, które najlepiej przeczytać, bo e, chciałabym jakby dobrze się za to zabrać. Ale czuję, że jak to już przeczytam, to się totalnie zakocham, tak samo jak w serialu, albo nawet bardziej. Następnie mam Na zachodzie bez zmian Remarque'a. Mam jego książek chyba z dziesięć, ale wybrałam akurat te, ponieważ um, Czuję, że ten temat związany z wojną, bo mamy tutaj poko- stracone pokolenie, czyli właśnie te, które dorastało w czasie pierwszej wojny światowej. Czuję, że połączenie właśnie tematu wojny i przepięknego stylu Remarque'a może całkowicie mnie rozwalić i stać się właśnie moim ulubieńcem. Tak, książka, jak widzicie, jest dość krótka, ale czuję, że, że będzie bardzo, bardzo mocna. Tak samo jak Łuk Triumfalny. Myślę, że Łuk Triumfalny również będzie moim ulubieńcem, to na pewno. Słuchajcie, zostały nam dwie ostatnie książki. Jednej na pewno się tu nie spodziewacie, bo już strasznie dawno o niej nie mówiłam na kanale. Kiedyś bardzo, bardzo planowałam ją mocno przeczytać. Później o niej zapomniałam, odłożyłam ją trochę ze względu na jej gabaryt. Ale um, myślę, że pora do niej wrócić myślami, bo już zaczyna żółknąć. <laughs> Zaczyna już powoli żółknąć. I jest to Szczygieł Donny Tartt. Cegła nad cegłami to na pewno. Ta książka ma ponad osiemset stron, a wygląda, jakby miała ponad tysiąc. Ale tak, Donna Tartt, Szczygieł. Historia chłopca, który ratuje się z wybuchu, w którym traci mamę i z tego wszystkiego wynosi tylko, um, wykrada niewielki, dziwnie fascynujący obraz. Czuję, że ta historia mnie po prostu zniszczy, że będzie taka przytłaczająca i ciężka. Taką mam nadzieję, bo Suzy dzwoni. Nagrywam.
Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Get Booky, jesteście super.
<laughs> Dobra, zaraz zadzwonię. Um, nie wiem, na czym skończyłam, ale czuję po prostu, że ta książka mnie przygniecie emocjonalnie i mam taką nadzieję. Ja kocham ciężkie książki, kocham książki, które mnie po prostu wyniszczają, przy których płaczę, po których nie mogę się pozbierać i rzadko na takie trafiam. Niestety. Ale czuję, że ta może taka być. E, I ostatnia książka to Czas żniw Samanthy Shannon. Ja nie zaczęłam mojej przygody z Samanthą Shannon jeszcze. W sensie zaczęłam, ale nie skończyłam, bo czytałam Zakon Drzewa Pomarańczy i odłożyłam. Ale nie dlatego, że mi się nie podobało. Po prostu jakoś tak, nie wiem. Ten y, początek dałam gaz do dechy, bo przeczytałam naraz tam, wiecie, chyba ze sto trzydzieści stron i było super i później to odłożyłam na rzecz innych książek i zapomniałam o tym i jakoś tak nie wróciłam. Um, Ale może zacznę swoją przygodę z Samanthą Shannon od czasu żniw. Każdy już to przeczytał oprócz mnie chyba na tym świecie. Um, więc czuję, że dołączę po prostu do grona e, fanów tej serii. Taką mam nadzieję. Jest tutaj rok pięćdziesiąty dziewiąty. Poznajemy historię Paige, która jest sennym wędrowcem i mm, pozyskuje informacje, włamując się do ludzkich umysłów i zostaje ona zesłana do jakiejś karnej kolonii, której istnienie jest utrzymywane w tajemnicy. Więc brzmi to ogólnie fantastycznie i mam nadzieję, że te wszystkie zachwyty nad tą serią są uzasadnione i naprawdę mi się też spodoba. Tak, więc tyle. Taką mam nadzieję. Mam nadzieję, że te wszystkie książki um, będą tak dobre, jak mi się wydaje i że dobrze przewidziałam i wszystkie będą pięciogwiazdkowymi lekturami. Trzymajmy za to kciuki. Dajcie mi koniecznie znać, czy któraś z tych książek były dla, na przykład dla Was pięciogwiazdkową lekturą, bądź macie wrażenie, że będzie. I też dajcie mi znać, jakie są Wasze five star predictions. Jestem bardzo ciekawa. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!